Tętniak mózgu jest trudny do wykrycia. Gdy tętniak mózgu jest mały, najczęściej nie daje kreska żadnych sygnałów i tym stadium wykrywany jest przypadkowo. Dopiero gdy PK pojawia się charakterystyczny silny ból głowy, wymioty, nudności, wiatr wstręt, niekiedy utrata wiadomości. Zawsze pęknięcie tętniaka mózgu jest niebezpieczne dla zdrowia i kreska życia. Ściana K-D tętnicy SK bada się z kilku warstw. Jeśli z jakichkolwiek powodów jedna z jej warstw osłabnie mo kreska E pod WP bywem ciśnienia krwi, dojdzie do poszerzenia się wiatba tętnicy i pojawienia się wybrzuszenia, przypominającego worek. Tak w banie powstaje tętniak mózgu, który w K-D chwili mo kreska E ulec pęknięciu. Tętniaki mózgu PKU 10 na 100 tysięcy i gdy pomoc medyczna nie przyjdzie na czas, jest to zawsze niebezpieczne dla zdrowia i kreska życia. Tętniaki mózgu, rodzaje. Tętniak workowaty najczęściej spotykany, 80% wszystkich tętniaków mózgu, przecinek umiejscowiony jest zwykle w naczyniach koba tętniczego mózgu, ma kształt kulisty lub nieco wydbukreska ony, mo kreska m od kilku milimetrów do kilku centymetrów. Tętniak wrzecionowaty umiejscowiony jest zwykle na tętnicy podstawnej i tętnicy szyjnej wewnętrznej oraz siadujących z nimi gałęziach tętnic mózgu, ma kształt nieregularny, esowaty, wygląda jak naczynie krwionośne rozgałęzione i mocno rozbudowane we wszystkich kierunkach. Tętniak prosowaty, mikrotętniak przecinek umiejscowiony jest zwykle na gałązkach tętnic mózgowych w okolicach skorupy, wzgórza, mostu, mu kreska D kreska Q i P baszcza mózgu. Tętniak rozwarstwiający powstaje w wyniku uszkodzenia wewnętrznej warstwy naczynia krwionośnego, w mózgu występuje rzadko. Krew do mózgu dostarczaj tętnice, popczone w tzw. Wikszo tętniaków mózgu tworzy się w przedniej jego CZ, C, najczęściej miejscu rozwidlania się tętnic.
Tętniaki mózgu, czynniki ryzyka nadciśnienie tętnicze i opci kreska enia dziedziczne wymienia się najczęściej wśród czynników ryzyka powstawania tętniaków mózgu. Nacenzurowanym jest te kreska palenie papierosów. Powstawaniu tętniaków sprzyja tak kreska e wiek. Naukowcy wito ze zmianami mia kreska d kreska y cowymi u osób powy kreska e 45 r. Kreska i p b statystyki wskazuj, kreska e tętniaki CZ, ciej rosną u kobiet. Pojawia się tak kreska e u dzieci i osób z zaburzeniami tkanki becznej, które prowadzą do stanów zapalnych tętnic, czyli bezpośredniej przyczyny tworzenia się tętniaka. Zaburzenia tkanki becznej mokreska e wystąpi w takich chorobach jak torbielowato nerek przecinek zespół Marfana Ehlersa-Danlosa lub Z nerwiakow włókniakowatoci typu 1. Tętniak mózgu. Objawy CZ100. Wykrycie tętniaka mózgu jest całkowicie przypadkowe i następuje przy okazji innych badań. Dlaczego tak się dzieje? Bardzo CZ100 tętniak nie daje kreska żadnych dolegliwości. Dopiero gdy rosnce uciska jaki nerw mokreska e wywoła na przykład opadanie powiek, powiększenie się jednej źrenicy, zaburzenia widzenia, podwójne widzenie, pogorszenie ostrości widzenia. Gdy tętniak PK daje wyraźne objawy, pojawia się wtedy bardzo silny ból głowy, najmocniej odczuwany w potylicy i na karku, wymioty, nudności, wiatr niekiedy utrata wiadomości, sztywno karku. Silny krwotok mokreska e spowodował ogniskowe uszkodzenie ośrodkowego układu nerwowego z na przykład objawów tych podkreska adnym pozorem nie wolno lekcewa kreska y nawet w sytuacji, gdy po jakim czasie ustąpi, co ma miejsce wtedy, gdy krwawienie z pękniętego tętniaka nie jest obfite. Zawsze pęknięcie tętniaka mokreska e by bezpośrednim zagrożeniem dla kreska życia. Tętniak mózgu. Diagnoza badaniem potwierdzającym krwotok, BDC następstwem pęknięcia tętniaka mózgu, jest tomografia komputerowa głowy. Jeśli jej wykonanie jest niemokreskliwe, lekarz musi wykonać nakłucie ldzwiowe. Obecność krwi w płynie mózgowo-rdzeniowym potwierdza istnienie krwotoku.
W diagnostyce tętniaka mózgu wykonuje się czteronaczyniową angiografii mózgu, przewietlenie rentgen po podaniu kontrastu do tętnic wewnątrzczaszkowych. Coraz częściej stosuje się tak kreska E badania nieinwazyjne, angiografii z U-yciem tomografii komputerowej i rezonansem magnetycznym.